Słuchasz nagrania pod tytułem Zamiana. Człowieku, podjąłeś decyzję o rzuceniu palenia. Wspaniale. Dziś mam dla ciebie ćwiczenie, które pozwoli ci ograniczyć łaknienie nikotyny, zapanować nad syndromem niespokojnych rąk i pogłębić motywację do rzucenia palenia. A więc do dzieła. Połóż się bardzo wygodnie z wyprostowanym kręgosłupem i zamknij oczy. Za chwilę przeprowadzisz proces oddechowy, licząc przy tym swoje oddechy. Od stu dwudziestu w dół. Oddychaj bardzo głęboko i licz każdy oddech, wizualizując jednocześnie malejące liczby. Proces ma na celu uspokojenie myśli i wprowadzenie ciała w stan odprężenia i relaksu. Jeśli zgubisz liczony ciąg, nie przejmuj się. Zacznij liczyć od ostatnio zapamiętanej liczby. Ja wracam za trzy minuty i pójdziemy dalej i głębiej. sto dwadzieścia, sto dziewiętnaście, sto osiemnaście, sto siedemnaście, sto szesnaście, sto piętnaście, sto czternaście, sto trzynaście, sto dwanaście, sto jedenaście, sto dziesięć.
Jesteś w bardzo bezpiecznej przestrzeni. Jest to miejsce, które dobrze znasz, w którym czujesz się bardzo dobrze. Przywołaj teraz w umyśle obraz siebie, kiedy oddajesz się paleniu papierosa. Niech ten obraz będzie niezwykle wyraźny i duży. Zobacz, jak palisz ze wszelkimi szczegółami. Poczuj zapach dymu papierosowego. Poczuj smak nikotyny. Zobacz to bardzo, bardzo wyraźnie. Ustaw ten obraz lub film po swojej lewej stronie. Następnie wyobraź sobie siebie bez papierosa, siebie wolnego od nałogu palenia papierosów. Zobacz to bardzo wyraźnie. Odetchnij czystymi płucami. Poczuj wyraźnie wszystkie smaki i zapachy płynące z tej chwili. Niech to będzie obraz duży, ostry, niech kolory będą kontrastowe, żywe. Zobacz to bardzo wyraźnie. Teraz.
Teraz obraz, na którym palisz papierosa, pomniejsz do rozmiaru pocztowego znaczka. Zmniejsz go do rozmiarów na przykład dwa na dwa centymetry. Następnie odsuń go od siebie. Bardzo daleko. Bardzo, bardzo daleko odsuwasz ten obraz od siebie. Zrób to teraz. Doskonale. Teraz obraz przedstawiający ciebie, kiedy jesteś wolny od nałogu, przesuń tak, aby zasłonić pomniejszony obraz, kiedy palisz. Przyjrzyj się dokładnie temu obrazowi. Zobacz, jak nie palisz. Jeszcze bardziej wyostrz obraz. Zintensyfikuj kolory. Przybliż go maksymalnie do siebie. Doskonale. Teraz wejdź w ten jasny, duży obraz i podejdź do siebie, do niepalącego siebie. Skorzystaj z możliwości umysłu i wejdź w niepalącą postać. Potraktuj swoje drugie ciało, te, które nie pali, jak kombinezon. Wejdź w nie, niech zespoli się z każdą twoją tkanką, komórką, z każdym twoim atomem. Zrób to teraz. Poczuj, jak doskonale czujesz się bez nałogu. Całkowicie wolny od nikotyny, od syndromu niespokojnych rąk. Poczuj ten wspaniały stan.
Czas wracać. Ja liczę od jednego do pięciu. Ty zaś każdą liczbę widzisz dużą, jasną, wyraźną. Każda rosnąca liczba to uczucie wychodzenia z transu. Pięć. Powoli, delikatnie do góry. Cztery razy większa motywacja do rzucenia palenia. Trzy. Jeszcze wyżej. Dwa razy większa chęć pozbycia się nałogu. Jeden. Jesteś tu i teraz, bliżej wolności od nałogu. Nie otwieraj jeszcze oczu, poleż tak chwilę. Nagrania słuchaj wymiennie z częścią palę, bo przez kolejnych dwadzieścia jeden dni. To działa. Do usłyszenia.